Cześć, przed Wami Held Renegade, czyli kurtka przeznaczona do turystyki, trójwarstwowa, uszyta z lekkiego taktelu. Ja jestem Marika, Wy jesteście na RRmoto, szczegóły po intro. Held Renegade to kurtka przeznaczona do turystyki i posiada trzy warstwy. Najbliżej ciała warstwa ocieplająca, w tym przypadku jest to kamizelka, w niej mamy dodatkowo trzy kieszenie do przechowywania, no i to będzie niezbędna warstwa w te chłodniejsze, zimne dni roku. Warstwa numer dwa, czyli wiatro-wodoodporna, w tym przypadku membrana Humax Z-Liner i ochroni Was przed wodą, przed wiatrem. Jest ona także oddychająca. Dodatkowo w membranie na dole znajduje się długi zamek, dzięki któremu możecie spiąć membranę bezpośrednio ze spodniami. I może to być duża zaleta, ponieważ nie tworzy się wtedy przerwa między kurtką a spodniami, w którą może wpadać deszcz, tylko bezpośrednio połączycie membranę do spodni. W samej membranie macie także jedną kieszeń do przechowywania. Kiedy pogoda zrobi się bardziej sprzyjająca, to oczywiście możecie wypiąć z środka i ocieplinę, i warstwę wiatrowodoodporną i wtedy zostaje nam korpus tej kurtki uszyty z taktelu siedemset pięćdziesiąt D. I jest to materiał przede wszystkim lekki, oddychający, a więc kiedy macie membranę, która potrafi oddychać, to ten materiał również będzie z nią współpracował. No i oczywiście taktel, w większości jest to poliamid, a więc odporny na tarcie, który da nam niezbędną ochronę na motocyklu. Jednak sama oddychalność materiału, no to będzie za mało, kiedy już będzie cieplej i zastosowano tutaj kilka wlotów wentylacyjnych. Pierwszy i największy, zacznijmy od niego. Odpinamy główny zamek, no i pod spodem mamy wlot wentylacyjny na całą klatkę piersiową. I właśnie plus, że ten wlot posiada swój osobny zamek, a więc jeżeli w trakcie jazdy poczujecie, że potrzebujecie więcej tego powietrza, jedną ręką otwieracie główny zamek i już wentylację macie otwartą. Kolejny wlot znajdziecie na rękawie i tutaj również jest zamek, który działa w dwie strony, a więc jeden może służyć do regulacji, na przykład jeżeli macie większe rękawice, albo można otworzyć w drugą stronę i macie wtedy wlot wentylacji. No i w przedniej części kurtki znajdziemy jeszcze jeden wlot wentylacyjny, który również znajduje się po obu stronach, na barkach, szczelinowe wloty, które będą wtłaczać do środka powietrze. Warto zwrócić uwagę, że właśnie te wloty składają się z przewiewnego meszu, który ma właściwości przepuszczania powietrza w dużej ilości. No i samo wpuszczanie powietrza do kurtki to będzie za mało, ponieważ ono musi okrążyć nasze ciało i takie gorące którędyś wylecieć z wnętrza tego modelu. Z tyłu mamy cztery wyloty, każdy z nich również jest szczelinowy, czyli tak samo jak w sytuacji tego czy tego wlotu.
Kolejną ważną kwestią w kurtce motocyklowej będzie oczywiście ochrona. Held Renegade w zestawie zawiera protektory na barkach, na łokciach. One są perforowane od marki SAS-TEC poziomu drugiego, a więc te protektory również trochę powietrza będą przepuszczać i też będą współpracować z tym taktelem, który jest tu zastosowany. Ochronę możecie sobie jeszcze rozszerzyć. Kurtka daje możliwość montażu protektora na plecy. Cały model zyskał certyfikację pojedynczego A. Pomyślano także o bezpieczeństwie pasywnym, a więc odblaski, które zapewnią Wam dobrą widoczność, Waszą widoczność po zmroku i zaczynają się na klatce piersiowej, przez rękawy, bok kurtki, aż na plecach kończąc. Model Held Renegade możemy także wyregulować do swojej sylwetki, tak aby dobrze się na nas prezentował. I regulacje zaczynają się na końcu rękawa, przez przedramię, biceps, pas oraz na biodrach. I dzięki nim dostosujecie kurtkę do siebie, ale także protektor między innymi, który znajduje się na łokciu, będzie mógł zawsze dobrze siedzieć i przylegać do Waszego ciała dzięki regulacjom na przedramieniu, jak i na bicepsie. I może to być szczególnie przydatne, jeżeli pozbędziecie się warstwy ze środka, to wtedy kurtka straci na swojej objętości, przez to, że wyciągniemy ocieplinę i warstwę wiatrowodoodporną i wtedy myślę, że te regulacje śmiało mogą pójść w ruch. Warstwa zewnętrzna posiada również długi zamek spinający, aby połączyć kurtkę ze spodniami. Model zapewnia nam także sporo kieszeni. Na zewnątrz mamy dwie kieszenie i w tej głównej warstwie jedną w środku. A więc jakby podsumować te wszystkie warstwy, o których wspomniałam, no to mamy dwie kieszenie na zewnątrz i w sumie pięć w środku. A więc daje nam to dosyć sporo miejsca do przechowywania. Held Renegade, czyli kurtka do turystyki z membraną wodoodporną, z ociepliną, z protektorami drugiego poziomu na barkach i łokciach oraz sporą ilością odblasków, dostępna na r r moto kropka p l. Link do modelu w opisie, a jeżeli sami chcecie ją przymierzyć, no to wpadajcie stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.